To jest taka kaseta, co daje się do takiego dużego radia.
A, radia.
Czy ta kaseta jest nowa czy stara? Pooglądaj ją, Adasiu, ta kaseta nowa czy stara, jak myślisz?
Stara.
A dlaczego?
Bo są tu stare numery. To jest takie coś, co tu się nagrywa takie fajne filmiki.
A nagrywałeś kiedyś w takim urządzeniu filmy?
To jest taka bajka, co, co może być na laptopie.
Żebyś zapomniał. O. A teraz Natalka zapytała, gdzie jest Discman? Jak myślisz?
Na tej może płycie.
Mhm, dobrze. Pytaj go, Natalka, dalej.
A, a Walkman? Gdzie, Adaś, jak myślisz?
Może być na takim.
Na takiej kasecie. No tak, może być.
Czego to może służyć?
To może służyć do nakręcenia
A jakich na przykład filmów?
filmów D V D.
Mhm.
Jak, że można tym pisać.
A pokaż, jak to się pisać.
E...
Tam się pani wkłada piórko. Pióro i się im maluje. Pisze.
To jest taka płyta, co można słuchać różne w dużych radiach. To może tutaj migać, a to można też słuchać. Tutaj można zrobić, że widać, jak to ślimak.